Pozdro. O, Peter chyba go ma w znaj.
Ile cyferów, ja pierdolę.
Już są zjeżdżać na pozdro.
Ja lewego mu nie dałem, żartuję.
Pozdrowienia.
Tylko. A ty pani... A dobra, to nie cały czas budowanie.
Peter, uważaj, masz mało HP.
Ile się do
Oj.
Leży następny.
Jest typ.
Pit. A dobry?
O nie, do Petera muszę lecieć.
Taki se. Po prostu ja miałem mało HP.
Ja lecę do Petera, bo pamiętajcie, że...
No ja mogę go... Ja mogę pomóc, tylko że jak jest dobry, to mam przerąbane.
Cześć Franek, co tam? Tak, tak Franek, ty z Ankiem będziecie w następnej.
Nie! Uwaga, trzech.
Sorry. To zbliża się, to zaraz... O ja pierdolę.
Dziękuję.
Tam jest.
Proszę, tylko nie wybacz. Przepraszam, Peter.
Peter, tylko się nie spakuj.
Jest na strzała.
O właśnie.
Cofnij się do tyłu, do tyłu.
Peter. No, tak jakbym słyszał Franka, jest na strzała, a tu kurna strzelam 10 razy i dalej jeden.
Nie myślałem, że to Jak kurwa jest.
Nie, dostał ode mnie za 7 dych.
No to nie jest strzała, to to
To po.
No nie wiem, zamki będzie. Bo bije za 3 dychy.
Peter, dam ci apteczkę, czekaj chwila.
I patera.
Tu jest? Dobra, dead.
Mówiłem.
Ale dostał.
Mówiłem patera, mówiłem.
18 lat.
Dobra.
Plecy, plecy, plecy!
O kurde!
Co?
No.
Dawaj.
Nie tak samo zrobił.
Dead.
Brawo!
Pozdro.
Nice.
Są dwie nawet. Mądry, żeby mieć dwie koronki naraz.
Gdzie?
Mój.
Gdzie jest jakaś dziewczyna?
To są dziewczynki. Peter, zrobisz go.
Peter ma dziewczynę.
Nie jesteś taki słaby.
Peter ma...
Ale przepraszam bardzo, Nacia Pro jest dziewczyną i jest pro. I co?
Ale nie, po prostu ty mówiłeś żart, że idziesz na dziewczynki.
To Kobra mówił, że idzie.
Nie, ty na żart że mówiłeś.
Co? Gdzie?
No ty, Kobra, chodziłeś na...
Że ciebie nie ma.
No, panie.
Kurwy?
Chodźcie, przejmiemy górkę.
Dokładnie. I z Mikołajem poszliście i źle na tym skończyliście. Syfa jakiegoś złapaliście, pamiętam.
Peter, błagam, zrób konkurs na ten, na wiersze, bo chcę się śmieszyć z Jonem.
No tak szczerze nie pamiętam.
A to i tak dobrze się poruszasz, ja w ogóle
Ale my mamy...
Ej, co jest?
grać na padzie nie potrafię. No to ja zaś nie umiem w ogóle grać na myszce i klawiaturze, nie?
Peter w ogóle nie umie grać. Pozdro.
A to swoją drogą.
<laughs> On ma 0. Jakieś minusowe HP.
Dead.
Ma ktoś aptekę?
Leży.
Jeszcze jeden ucieka.
Uważaj.
Ty, kto już jest pod tym, pod tropem?
Chyba Kobra?
Peter.
Nie, Kobra była pierwsza. Peter później przyszedł.
Kobra była pierwsza XD.
Ha!
No.
Petarda! Gdzieś z prawej strony biją też, kurwa, stoi gdzieś.
A to ja mam beczkę, pozdro.
Ej, chodźmy do tego, do Petera, bo tam jest dwóch.
Oj!
Kurwa, tak spadłem stamtąd,
Oj, oj, oj!
Idę plecy.
uważajcie. Peter!
Podchodzi się.
Dół! Kurwa, Peter.
Nie umiem aż tak szybko.
Chodź, chodź, Peter.
W powietrzu mnie wyjebał, skurwiel.
O kurwa.
Dobili go idealnie.
Ja.
Aj.
Dobra. Ja się pocę. Mam się pocić, to włączam filtra.
Kurwa, weź sobie tą ściągnę lepiej.
Simpla, no, chyba Simplu się pocisz.
O, pizda.
Dawaj, lecz go, lecz go. Kurwa.
Ja trzymam, ja trzymam, ja trzymam, ty lecz.
Ty lecz, ty lecz, ty lecz.
O, już nie lecz, nie lecz, bo podchodzą.
Podnoszę. Kurwa, się nie da.
Kurwa.
Nie, no kurwa.
Kurde, co to jest?
Aj.
Oni...
Matka ich nie kochała!